Dzień umilić jak najlepiej poprzez tańce, śpiewy i wiersze. Wyrazić jak najwięcej miłości, którą Państwo również obdarzają. Bardzo serdecznie zapraszam na program artystyczny.
Są takie dwa dni jedyne w roku. To święto babci i dziadka. Łza się kręci w oku. O tym ważnym święcie dobrze pamiętamy. I dla naszych gości widowisko mamy.
Kalendarz ma kartek wiele, czarne na co dzień, czerwone w niedzielę. Zrywam dzisiaj kartkę, znowu zła strona. Lepsza na dzień babci byłaby zielona, albo żółta, słoneczna jak róża. Zrobię ci kalendarz, babciu, kiedy będę duża.
Co to za hałas? Skąd tyle krzyku? Każdy coś niesie w swoim koszyku. Każdy jest taki strasznie przejęty.
Bo my dla babci i dziadka mamy prezenty.
Ta złota rybka, choć jeszcze mała, będzie życzenia babci spełniała. Niech pływa w przejrzystej wodzie i niech trzy życzenia spełnia co dzień.
A ja przynoszę buty bajkowe, lekkie, wygodne, siedmiomilowe. Takie akurat na babci nogę, żeby do sklepu skracały drogę. A ja stoliczek bajkowy mam, który się zawsze nakrywa sam. Na tym stoliczku na zawołanie zjawia się obiad albo śniadanie.
Ja dla dziadziusia prezencik mam, to samochodzik zrobiłem sam.
A ja kapelusz niezwykły mam, by wszystkie siwe włosy na głowie dziadka przykrył.
A tu jest dziadku książka z bajkami, możesz ją wnukom czytać czasami.
Niechaj prezentem też będzie nasz taniec ulubiony, specjalnie na cześć babci i dziadka ułożony.
Moja babcia ukochana bardzo pyszne robi dania. Zupkę z cienkim makaronem i racuszki usmażone. Lody, frytki i pączusie, niechaj się najedzą wnusie, a ja kiedyś będę babcią, też nauczę się gotować i co tylko wnuki zechcą, będę im szykować.
W kuchni pachnie wesoło rosołem, a my zaraz siądziemy za stołem i będziemy jeść rosół i śmiać się. Wszystko jest milsze, lepsze i ciekawsze, kiedy w domu ma się taką dobrą, najukochańszą babcię.
Jestem sobie wnuczka mała, moja babcia jest wspaniała. Zna tysięcy różnych bajek, których słucha się wspaniale, gry, zabawy, wyliczanki, różne wiersze, zgadywanki. Umie z klocków zdać wieżę, dobrze gra na komputerze.
Po domu chodzi babcia w fartuchu, w zielonych kapciach, sprząta kwiatki, podlewa i nigdy się nie gniewa, nawet gdy stłucze się szklanka. Mówi, a to niespodzianka, stłukło się, bo było szklane, przynieś szczotkę i już pozamiatane. Za to, że jesteś taka, kupię ci babciu lizaka.
A jak coś strącisz, jak coś nadnosisz, gdy trzeba spytać o radę, to kto Uszy wyciągnie z biedy, wiadomo zawsze dziadek. Więc wnuczki proszą, żeby kwiaciarnia kwiatów nie chować pod ladę. Dziadek ma święto, kwiaty dla dziadka, viva, niech żyje dziadek.
Dziś wybuduję dla was, babciu i dziadku, domek w kształcie serca. Będą tam rosły kwiaty i będzie śpiewał skowronek. A gdy się obudzisz, moja babciu kochana, rosa ci buzię umyje, a słonko zaświeci od rana.
Zawsze pogodna jest i wesoła, zna się na lekach, zna się na ziołach. Gdy któryś z wnucząt czuje się chory, babcia najlepszym bywa doktorem. Jest w niej wiele cierpliwości, babcia nigdy się nie złości. Kocha kwiaty i zwierzęta i rzecz jasna swe wnuczęta.